No cześć kochani, witajcie w Misiu. Macie kawkę albo herbatkę. Ostatnio kupiłam sobie kawę Inkę, słuchajcie, o smaku karmelowym bodajże. I wiecie, jak to smakuje? Ja nie wiem, czy pamiętacie, bo to może jesteście z innego rocznika, nie wiem, czy takie coś jeszcze się kupuje, ale jak byłam, no chyba w liceum, czyli to musiały być lata 90., to się kupowało taką jakby to się nazywało cappuccino, ale to normalnie proszek się sypało, zalewało się wrzątkiem, mieszało się, mieszało i to było takie niby cappuccino, tylko że z proszku. Takie były, słuchajcie, wynalazki, nie wiem, pewnie jeszcze takie coś jest, nie wiem, czy pijecie takie rzeczy, ale takie były czasy wtedy, no to był taki czad. No w każdym razie ta kawa Inka karmelowa to smakuje właśnie bardzo podobnie, także tak sobie przypomniałam smaki dzieciństwa. Kochani, ale dzisiaj mam normalną kawkę. Słuchajcie, w 2019 roku, w listopadzie, nagrałam odcinek Misia, to były początki Misia, takie całkiem, całkiem początki. Ojejku, ja wam zalinkuję, tu zaraz gdzieś nad moją głową się link pokaże do tego misia. Nie bądźmy jak zombie jest tytuł tego misia. I w tym misiu na początku opowiedziałam wam sen, który miałam wtedy właśnie w listopadzie 2019 roku. Śniło mi się wtedy, zresztą nie, obejrzyjcie, nie będę opowiadać, bo to nie o to chodzi, ten miś dzisiejszy jest o innym śnie, też o śnie, ale o trochę innym. Nie wiem, czy to kontynuacja będzie tego, co się dzieje. Mam nadzieję, że nie. Wolałabym, żeby ten sen się nie sprawdził. Tamten sen się niestety sprawdził. Może nie dokładnie tak było, jak ja w tym śnie to zobaczyłam, bo tam były kasty, byli ludzie podzieleni, niektórzy musieli uciekać, myśmy tam gdzieś tam, no właśnie, w podziemiu człowiek żył, słuchajcie, gdzieś tam zombie chodziły bez twarzy. No teraz, prawda, też ciężko twarz zobaczyć, jak widzicie ludzi na ulicach, czy w sklepach, czy gdzie. No ale zaraza się sprawdziła, ludzie bez twarzy się sprawdzili. Także taki sen był w 2019, możecie to sprawdzić, to jest na kanale. Kochani, i parę dni temu znowu miałam sen. Ta sytuacja pierwsza, jaka była, ja byłam pod jakąś, jak się później okazało, galerią. No po prostu był budynek i był tłum ludzi, który chciał wejść do tego budynku. Później jak już weszłam, to okazało się, że to miała być jakaś galeria handlowa, ponieważ były tam zarówno sklepy, jak i jakieś fast foody. Wiecie, jak to w galerii, tu macie jakieś jedzenie, tu macie jakieś sklepy, jakieś te korytarze, ludzie idą i tak dalej. I w tej scenie pierwszej, którą pamiętam z tego snu, Było coś takiego, ja stałam przed wejściem do galerii, do tego miejsca. Było bardzo dużo ludzi, oni wszyscy chcieli się tam dostać i tak jakby koło tego, obok tego głównego wejścia stali, no właśnie nie wiem, czy jacyś strażnicy, to bardziej wyglądało na wojsko lub no, nawet nie policję, bardziej na wojsko to wyglądało. To nie było takie, wiecie, jak są na przykład ochroniarze, którzy pilnują porządku w galerii, to są normalni ludzie, a to wyglądało bardziej na jakieś takie służby, ale takie służby z tych poważniejszych, dlatego tak kojarzę, że to mogło być jakieś wojsko. I oni sprawdzali jakieś kody, jakieś specjalne kody, ale nie jakoś nie, że gdzieś tam ludzie coś mieli zeskanować, tylko ludzie mieli podać czterocyfrowy, no taki PIN, no bo czterocyfrowy, żeby wejść do tej galerii. Ja nie miałam PIN-u. Dlaczego nie miałam PIN-u? A chciałam wejść. Dlatego nie miałam PIN-u, bo żeby dostać PIN, otrzymać, prawda, to należało spełnić jakieś warunki, które były narzucone przez system. Ja oczywiście warunków nie spełniłam i nie spełniwszy warunków, nie dostałam PIN-u, no to nie wejdziesz, babo, do galerii, ale ja w tym śnie stoję przed tą galerią, sobie się, kurde, nie mam PIN-u, nie mam, co ja zrobię? I tu nagle mi się pokazał jak dżin. No to wiecie, jak to w snach. Pokazała mi się twarz jakiegoś hakera. Ja nie znam tej osoby w tym życiu, to nie jest osoba, którą ja znam, ale we śnie wiedziałam, że to jest mój przyjaciel haker. No, taki komputerowy haker. Nie, że miał na imię haker. Więc mój przyjaciel haker jak dżin nagle się w takiej chmurze dziwnej gdzieś pojawił. Słuchaj, to takie futurystyczne, wszystko dziwne było. I do ucha mi powiedział PIN. Bardzo żałuję, że nie pamiętam tego PIN-u. Strasznie jestem ciekawa, jakie to były cyfry. Na pewno była tam cyfra 6. To na pewno. Ale nie pamiętam, jakie były te pozostałe. Niestety. W każdym razie, kochani, mój przyjaciel haker powiedział mi te 4 cyfry i ja już wiedziałam, że to jest jakiś PIN, gdzieś tam nielegalnie otrzymany czy co, i że ja z tym PIN-em wejdę, że jak pójdę tam do tych żołnierzy, czy tam strażników, czy co to było, to jak im powiem ten PIN, to ja wejdę do tej galerii. Nie wiem kto, bo nie wiem, ale jakaś rodzina czy przyjaciele, jakieś bliskie osoby z tyłu gdzieś mnie krzyczały, nie idź tam, nie idź tam. Ale ja nie wiem czemu, bo ja nie szłam na zakupy, słuchajcie, ja nie wiem czemu ja tam polazłam, ale ja oczywiście lezę jak ta kurczę trąba do tego wejścia. Podałam im ten no, nieszczęsny, fałszywy pin Nie, to nawet nie, jakoś specjalnie nie zrobiło to na nikim żadnego wrażenia, po prostu mnie wpuścili, ale nagle, jak ja już dostałam pozwolenie, żeby wejść do tej galerii, a za mną jeszcze kilka osób dostało to pozwolenie i szliśmy właśnie, co ciekawe, nie przed siebie, tylko nagle tak trzeba było skręcić w bok i to wejście było tam jakoś trochę dalej. I w tym momencie, jak trzeba było przejść te kilka kroków do tego wejścia, nagle pojawiły się, słuchajcie, nie drony, bo to nie latało w powietrzu, ale to wyglądało jak drony, ale to sunęło po ziemi. Nie wiem, bo nie patrzyłam z bliska, czy to sunęło na kołach jakichś, czy to się unosiło tuż nad ziemią, tego nie wiem. Ale to tak jakby bardzo niziutko nad ziemią było i to wyglądało jak jakieś takie drony, jakieś takie robociki trochę z taką okrągłą jakąś dziwną głową, czy co to było, które miały takie jakieś skanery i skanowały ludzi, takie jakby lasery, to wyglądało jak takie lasery. I słuchajcie, ci żołnierze czy strażnicy, którzy mnie przepuścili z tym fałszywym pinem, nie mieli możliwości jakby dowiedzieć się, czy sprawdzić, czy ten pin jest prawdziwy czy fałszywy, dlatego oni mnie wpuścili, ale już te niby drony czy robociki, które się pojawiły, one już miały tą możliwość, ponieważ one wykrywały automatycznie, że ktoś ma jakiś właśnie nielegalny pin, że ktoś nielegalnie coś zrobił i że tą osobę trzeba usunąć. I słuchajcie, jak wyrwałam do przodu przed tych ludzi, żeby szybko tam wejść, ponieważ musiałam uniknąć bycia zeskanowaną przez te jakby lasery tych droników, ponieważ one zaczęły taki alarm robić. Automatycznie ci strażnicy, którzy nas przepuścili z tymi pinami, się odwrócili i zaczęli reagować, bo te drony zaczęły, bo tam były dwa, z jednej strony i z drugiej, i zaczęły taki jakby, no tak jak alarm, taki dźwięk wydawać i ci strażnicy się zainteresowali, że gdzieś tu jest ktoś, kto coś sfałszował, więc ja szybko jakoś, nie wiem jak, jakimś migiem gdzieś tam pomiędzy ludźmi, gdzieś tam wyrwałam do przodu, weszłam, jak już weszłam do galerii, tak już mnie te drony nie mogły dopaść. Pewnie poskanowały resztę tych ludzi, oni tam pewnie byli legalnie, więc nie wiem co tam, jak tam dalej. Ja w każdym razie poszłam, wyrwałam do przodu. No i w galerii nie mogły mnie drony dopaść, ponieważ to była jakaś taka zasada w tym świecie, w którym ja byłam, w tym śnie, że drony mogą istnieć tylko na zewnątrz. Nie mogą istnieć w środku budynków. Nie wiem, dlaczego tak było ustalone. Czy chodziło o jakieś bezpieczeństwo, żeby one nie fruwały, bo wiecie, jak to w budynku, no nie wzniesie się gdzieś do góry, może się rozbić. Nie wiem dlaczego, czy to były jakieś względy bezpieczeństwa, ale taka była zasada, że wiadomo było, że jak już się wejdzie do jakiegoś budynku, tak te drony, czy roboty, czy co to tam było, nie mają dojścia do człowieka.
Z wyjątkiem sytuacji, w której człowiek stoi przed oknem. No w oknie stoi, jest szyba, dron stoi za szybą, czy nie stoi, tylko fruwa dron za szybą i dron przez szybę może też człowieka zeskanować. Ale jeżeli szyb nie było i nie było okien, to nie było żadnych możliwości, żeby człowiek został złapany. Te drony to, kochani, to było coś strasznego. To było coś takiego, że to człowieka zeskanowało i wiedziało już wszystko o człowieku. To było dlatego, ponieważ większość ludzi, żeby nie powiedzieć prawie każdy, mieli w sobie jakiś nadajnik. Jakiś nadajnik, który zbierał wiadomości z ciała, te fizjologiczne właśnie głównie, czyli to właśnie jak to serce bije, jak szybko, ciśnienie krwi, perspiracja, oddech czy nie jest przyspieszony, temperatura ciała. I te nadajniki zbierały te informacje, a te drony tylko odbierały informacje wysyłane przez nadajniki. I kochani, nie pamiętam dokładnie, co się w tej galerii działo, bo tam to tak pamiętam, że coś gdzieś poszłam, gdzieś było jakieś miejsce, gdzie jacyś znajomi mieli jakieś stoisko gastronomiczne, a tam coś poszłam sprawdzić, ktoś był zamknięty, a chciał otworzyć. Nie wiem zupełnie, po co ja tam poszłam, wiem tylko, że tam, gdzie szłam, była jeszcze inna osoba, która też wszystkie te piny, nie piny i te dziwne jakieś rzeczy miała sfałszowane i ta osoba tam jakby czekała. Nie wiem, o co to chodzi, jakiś ruch oporu, czy co to było, słuchajcie, strasznie to było takie dziwne, ale w każdym razie jakiś normalny film można by tutaj nagrać, słuchajcie, o tym. Ale ekscytujące. W każdym razie w tej galerii gdzieś tam sobie szłam, ale potem nagle znalazłam się, no i tutaj wiecie, jak to w snach nagle człowiek się przenosi w jakieś dziwne miejsca. Znalazłam się w jakimś dziwnym pokoju, w ogóle nie wiem skąd się tam znalazłam, gdzie była jeszcze kolejka ludzi. Ja stałam, przede mną stało parę osób i za mną stało parę osób i te osoby miały być zeskanowane, bo drony wiedziały, że ktoś w tej galerii jest dziwny i trzeba go dopaść. I kochani, było takie wielkie okno, na zewnątrz tego okna dwa fruwające drony gdzieś tam w powietrzu przygotowane do skanowania i kolejka ludzi, którzy mieli zostać zeskanowani, bo byli o coś podejrzani, między innymi ja i przede mną było bodajże ze trzy osoby. I ja wiedziałam, że jeżeli dojdzie do mnie, jeżeli ja będę zeskanowana, to że właśnie okazało się, że miałam zostać zabita. Nie wiem jak to w ogóle się miało stać, ale to jakoś tak się miało stać, że ja miałam zostać zabita od razu. Ponieważ jakbym została zeskanowana, to nie byłoby żadnego sygnału, co by oznaczało, że ja nie byłam tym nosicielem tego, że nie miałam tego nadajnika, czy chipa, czy coś tam, bo zostałabym zeskanowana i bym tego nie posiadała, no więc coś tutaj, prawda, jestem jakaś nielegalna.
I słuchajcie, i zwiałam gdzieś jakoś nagle zwiałam z tej kolejki, bo wiedziałam, że jak mówię, wiedziałam, że to już jest, że ja tak jakby idę na śmierć, że w tym momencie, jak już ta kolejka moja przyjdzie, to już po mnie już nic nie będzie. I słuchajcie, zaczęłam gdzieś uciekać i schody nagle były, co ciekawe, te schody i ta klatka schodowa bardzo przypominały pewne miejsce w szpitalu w Gorlicach. Pewne takie miejsce, w którym jako dziecko często bywałam, jak tam gdzieś przychodziłam do mamy do pracy, to tam bardzo często gdzieś tam łaziłam po tych schodach i w każdym razie były takie schody i te schody prowadziły do takiej jakby piwnicy czy coś takiego. To takie przypominało z wyglądu. Nie wiem, po co wam to mówię, bo na pewno nie byliście w szpitalu w Gorlicach, chyba że ktoś był. Kochani, w każdym razie zaczęłam biec po tych schodach i im niżej biegłam, bo to były tak piętra były, i im niżej byłam, tym bardziej czułam się bezpieczna, bo wiedziałam, że już nikt mnie nie dopadnie. Dlaczego? Dlatego, że w podziemiach nie ma okien. A co jest? Katakumby okazało się jakieś, słuchajcie, no podziemie było. Wiecie, o co chodzi? To niby było podziemie fizyczne, ale no jakby tu ktoś chciał z symboliką pojechać i tutaj uznać, że to jakieś podziemie było, wiecie, w cudzysłowie. No było podziemie. I ja gdzieś tam w tych katakumbach gdzieś tam zaczęłam uciekać, ale już się czułam bezpiecznie, bo wiedziałam, że jest jakieś przejście podziemne do tego miejsca, gdzie ja już będę u siebie, wśród swoich. Nie wiem, co mi w ogóle ta podróż do tej galerii i do tego wszystkiego dała. Nie mam pojęcia, nic nie zdziałałam, nic dobrego nie zrobiłam, ani mądrego. Mało nie kipsłam, bo mało mnie tam gdzieś nie umarli, <laughs> nie zabili w sensie, ale taki miałam sen. I to, co było w tym śnie najbardziej... Kochani, to nie było takie, o, jakie śmieszne, tu w ogóle nowoczesne drony latają, o. Nie, to było przerażające. To było to, że człowiek nie bał się już drugiego człowieka, ale przeraźliwie bał się robotów czy maszyn. Trochę przypomina to, teraz jak o tym mówię, w Matrixie te latające potwory tam, jak już oni wyszli z Matrixa, te, które ich tam gdzieś ścigały i napadały na statki. Tylko że te drony nie miały tych takich macków, tylko były takie jakby okrągłe, ale przypomina to przerażenie, że te maszyny mogą cię dopaść i mogą cię zeskanować i zabić. I ludzi, którzy mieli te nadajniki, skanowali, żeby zobaczyć, czy na przykład nie kłamią, żeby zobaczyć te ich wszystkie jakieś funkcje życiowe i zadawali pytania, ludzie odpowiadali i od razu im wychodziło, jak wykrywacz kłamstw, czy kłamią, czy nie kłamią, a jeżeli ktoś nadajnika nie miał, to od razu do zabicia był, od razu do likwidacji. I słuchajcie, Jakoś się tam obudziłam. Nic tam więcej w tym śnie nie było. Tylko tyle, kochani, że gdzieś wlazłam, gdzie nie miałam wleźć, bo nie miałam pozwolenia, bo nie miałam kodów i tak dalej. Potem mało co nie zostałam zeskanowana przez dziwne roboty. Bałam się, bałam, uciekłam, no i tyle w sumie z tego wszystkiego było. Także, tak jak mówię, no jakoś tam się nie wykazałam jakimś Bóg wie jakim bohaterstwem. Nie wiem, po co tam poszłam. Kochani, obudziłam się z tego snu trochę w szoku, ponieważ, tylko dlatego się obudziłam w szoku, ponieważ pamiętałam sen z 2019 roku. Wtedy, jak miałam sen w 2019 o tych zombie, to co tam wam podlinkowałam, to kochani, ja to tak odebrałam, a no śniło mi się, o to pewnie coś znaczy. Zresztą w tym misiu o tym śnie, to ja to tam wytłumaczyłam, że nie bądźmy jak zombie, coś tam, coś tam. Ja w ogóle nie odebrałam tego jako jakieś przepowiadanie przyszłości czy coś takiego. Ja mam nadzieję, kochani, że ten sen to nie jest takie coś jak tamto, tylko że no wtedy nawet nie brałam pod uwagę, że sen się ziści, a teraz, jak to mi się przyśniło, no to już mając na względzie tamto doświadczenie z tamtym snem, no zaczęłam się zastanawiać, bo to było tak trochę jakbym w filmie grała, to było takie wszystko dziwne, takie nienormalne. My znaliśmy zupełnie inny świat. Można polemizować, czy była wolność, czy nie było wolności. Tu różnie można na to patrzeć, bo wiadomo, system to system. Trzeba byłoby rozwalić system całkowicie, żeby była jakaś wolność. No, niektórzy mówią, że taka wolność to anarchia. Nie wchodzę teraz w tą tematykę. Natomiast o tyle, o ile można było podejmować pewne decyzje odnośnie własnego ciała, odnośnie podróżowania, odnośnie spotykania się z ludźmi, odnośnie odwiedzania pewnych miejsc, to można nazwać jakąś wolnością. Ale kochani, dobra, nie o to chodzi. Zaczęłam się zastanawiać nad tym snem i zaczęłam się zastanawiać nad tym, dobra, okej, no to co teraz? Popatrzyłam na to rzeczywiście jako na sen proroczy i pomyślałam sobie, okej, załóżmy, że tak będzie. Nie wiem, za pół roku, za rok, za 3 lata. No, ostatnio bardzo szybko rzeczy się dzieją, o których wcześniej, jeszcze 2 lata temu w życiu byśmy nie pomyśleli. Bardzo, bardzo szybko zmienia się nasza rzeczywistość. A to jeszcze nie jest koniec. To nie jest tak, że teraz to już tak się wygasza, wygasza i nagle będzie wszystko z powrotem normalnie, tak jak było w 2019. I słuchajcie, Przyszło do mnie takie bardzo silne jakby przeświadczenie, że przecież to jest tylko gra. I kochani, wiecie, jak są gry komputerowe, jak tam gdzieś ktoś zakłada jakieś te dziwne, tam nie wiem, jakieś, nie wiem, jak coś tam nazywa, jakieś gogle, nie, dobra, nie wiem, ja nie gram w takie gry, ale coś tam się zakłada na oczy, widzi się jakiś świat wirtualny, gra się tam, jest się w tym świecie gry i to jest rzeczywiste, a potem się to ściąga i nagle się człowiek budzi i o, jestem w zupełnie innym świecie. I takie coś do mnie przyszło, tylko ten świat, to życie, ta ziemia, to ciało, to wszystko, co się tu nam przydarza, to była gra, a w momencie śmierci zdejmujemy te gogle, otrzepujemy się nagle z tego snu, czy z tej gry, czy z tego Matrixa. I jesteśmy już wolni zupełnie i widzimy, o kurde, a była zabawa? O, tu nam tak zrobili, a tu nam tak zrobili, a tu tego nie było wolno, a tu musieliśmy uciekać, a tu na przykład ktoś tam się podporządkował, no to miał jakoś tam może wygodę jakąś. Jeden żył tak, jeden żył tak. Ale takie strasznie jakieś mocne przeświadczenie wewnętrzne, że to wszystko to jest po prostu jeden wielki Matrix. I to mi tak trochę poprawiło humor, ponieważ pomyślałam sobie, że przecież rzeczywiście my tu na Ziemi odgrywamy pewne role, my przeżywamy pewne życia, mamy pewne doświadczenia, tak jak na przykład aktorzy w filmie mają role i doświadczenia. A potem budzimy się z tego snu, no i śmierć wtedy nie jest końcem, tylko jest przebudzeniem. Każdy, kto kiedykolwiek wychodził z ciała, jakieś robił podróże astralne czy coś, albo chociażby w medytacji był w stanie osiągnąć ten taki naprawdę głęboki stan połączenia z wszechświatem, będzie wiedział, o czym ja teraz mówię. Jak się opuszcza fizyczność, to nagle człowiek otwiera oczy i sobie myśli, wow, ale się spało dobrze, a teraz człowiek jest przebudzony, otwiera oczy i o, no rzeczywiście, no zapomniałam na chwilę, że jestem w Matrixie. No martwiłam się, że mnie do galerii nie wpuszczą. Do galerii mnie nie wpuszczą. Umrę, bo mnie do galerii nie wpuszczą, bo nie mam pinu, bo nie zrobiłam tego, co mi kazali. Dziwne te doświadczenia nasze są. I niektórzy potrzebują spokoju i potrzebują robić wszystko, co system im każe. Czują się bezpieczniej, mają jakąś swoją wygodę, ufają systemowi i to jest ich matrix.
Czy są wolni, czy nie, trudno mi ocenić, dlatego że jeżeli widzi się tylko jedną stronę i uważa się, że to jest dobre, a nie widzi się, co jest poza Matrixem, to pytanie jest, czy ten wybór, czy w ogóle, czy to jest wybór? Takie jest wtedy pytanie, czy to jest rzeczywiście wybór? Pamiętacie w Matrixie, jak ten jeden facet, ten taki, co potem się okazał zły, nie pamiętam imienia, jak on zdecydował w pewnym momencie, że on chce wrócić do Matrixa. Ale to jest wolna wola. On wiedział, czym jest Matrix, wiedział, co jest poza Matrixem i wybrał, że on chce tam wrócić, bo jemu jest źle poza Matrixem. On woli być dalej w jakiejś nieświadomości, ale przynajmniej przeżywać coś pozytywnego. Ale on tą decyzję podjął, jak już zobaczył, jak to jest poza tym Matrixem. Niestety wiele ludzi istnieje w Matrixie cały czas i decyzji nie podejmuje, bo istnieje w Matrixie. Nie zobaczywszy prawdy, nie otworzywszy oczu, nie zobaczywszy, co tak naprawdę jest grane, nie można podjąć decyzji. Nie ma wtedy wolnej woli. No, wolna wola jest, ale nie jest wykorzystywana. Ale być może taka droga niektórych. Ja tego nie oceniam. Ja tylko podaję przykład, że są tacy ludzie i są też tacy, którzy z tego Matrixa powyłazili. Przynajmniej częściowo, bo jednak nadal żyją na ziemi. I kochani, można nie chcieć brać udziału w systemie, ale wtedy trzeba być przygotowanym na pewne niewygody. Ale kochani, bez względu na to, czy my jesteśmy w tym systemie i wierzymy we wszystko, co się nam tutaj przedstawia i uważamy, że tak ma być, tak zawsze było, to jest to, co znamy, tu się czujemy bezpiecznie i okej, czy jesteśmy osobą, która się przeciwko pewnym rzeczom buntuje i widzi pewne zależności, być może na własnym ciele czegoś doświadcza i jest w stanie coś powiedzieć, a być może ma dojście do jakiejś wiedzy, do której dojścia nie ma zwykły człowiek. Może i tak jest. Bez względu na to, gdzie my jesteśmy, my cały czas wszyscy jesteśmy w ciele i jesteśmy na ziemi. I każdy jeden z nas. My możemy tu teraz dzisiaj walczyć, możemy się zagryźć nawzajem. Zrób to, nie zrobię, zrób to, nie zrobię. My się możemy pozabijać, ale każdy jeden z nas, jak się obudzimy z tego snu, który jest życiem, czy z tego życia, który jest snem, jak umrzemy, wyjdziemy z ciała, otworzymy wszyscy oczy i powiemy, o a była zabawa. Wtedy już jest totalna wolność. Wtedy już jest totalna wiedza. Wtedy otwieracie oczy i widzicie, aha, takie gagatki. Tu czy tu, czy gdzie.
No tak, no trzeba było to przeżyć. No dobra, no tu się człowiek pobawił, tu zrobił tak, no tu było mniej fajnie. A wtedy człowiek otwiera oczy. I kochani, nie ma czegoś takiego, że ktokolwiek ma nad nami władzę. Każda osoba, która ma ciało tu na ziemi, jest suwerenną jednostką, częścią kosmosu, mającą wolną wolę. I jedyne, co taką jednostkę obowiązuje, to prawo wszechświata. Jeżeli ktoś myśli, że ludzi można uwięzić, być może można na chwilę, ale każdy kiedyś umrze. Ludzie umierając otwierają oczy. Niektórzy otwierają je jeszcze za życia, ponieważ mają gdzieś jakieś dojścia. Ja wam powiem tylko tyle. Jest bardzo dużo ludzi, którzy zajmują się jasnowidzeniem, tarotami w różnych krajach. No ja znam tylko dwa języki, polski i angielski, ale bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy się zajmują takimi rzeczami. I rok 2020 dla mnie osobiście zweryfikował, kto wie, a kto nie wie. Ponieważ cała masa ludzi, którzy twierdzą, że coś widzą więcej i mają intuicję, nadal śpi. I pytanie jest takie, to jaki oni mają dostęp do wiedzy? Ale to już tam powiedzmy inny temat. Dziwny sen, kochani, dziwny, mam nadzieję, że się w ogóle nie spełni. Nie wiem, może ktoś potraktuje jako przestrogę, może ktoś potraktuje jako zabawną opowiastkę. No, to już od was zależy, co z tym zrobicie. Ja nie wiem, co z tym zrobię. Oprócz tego, że uznałam, że pieprzę, Matrix to Matrix, dobra, będę robić to, co dalej robię. To nic więcej nie mogę zrobić. Nie wiem, nie będę jeździć do Polski przez następne 10 lat, to nie będę, to będę tu siedzieć. Potem sobie wybuduję tratwę i sobie popłynę gdzieś. A jak już bym miała płynąć, to może nie do Polski, może gdzieś do jakiegoś... Ostatnio ludzie podobno do Zanzibaru jeżdżą. Nie wiem, nie byłam, ale brzmi ciekawie. Nie powiem, nie powiem. Kochani, trzymajcie się. Dopijamy kawkę. Jutro się widzimy na tygodniówce. Następne misie już nie będą takie wariackie. Nie przygnębiajcie się tym. Pamiętajcie, że nikt nie ma nad wami żadnej władzy. Nad żadnym z nas nikt nie ma władzy.
A to życie to jest tylko jedna z wielu gier, w które gramy. A jeżeli ktoś ma ogromne przywiązanie do życia i do wygód, to tylko dlatego, że jego ego jest na ten dzień dzisiejszy silniejsze niż jego wyższe ja. Bo wyższe ja, kochani, troszkę inaczej patrzy na tą sprawę i troszkę inaczej widzi pewne zależności. I troszkę bardziej zna prawdę niż nasze ego. No nic, kochani, tyle, już się nie rozgaduję. Widzimy się jutro na tygodniówce, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!